No, także.
No.
No
Gdzie Mefik właśnie?
Mefik z Mefixem, bardziej gdzie chyża.
Gdzie tam się patrzy?
Prezes znowu głupio wygląda z tej góry.
Dobra, nalewasz rędzie teraz niby, że nalewasz, tak, dobra. Okej, dobra. I idziesz z tym, nie? I wychodzisz. Zgaś światło tylko jeszcze. Tak? Aha. Dobra, to ja tak zrobię, bo ten... Dobra, bo ja muszę cię tak od połowy nagrywać. Dobra, i my idziemy. Dobra, idziemy, chodź Chyża. Aha. No i wy teraz, dziewczyny, idziecie, musicie ją szturchnąć. O, tak, ale musicie się odwrócić, odwrócić się. O, dobra, dobra. Dobra, to na sucho jeszcze raz, dziewczyny, idziecie. I idź, Chyża, ruszaj się, idź. No.
Widzisz to tak jak z dwóch stron?
O, dobrze. Tak? Dobrze będzie.
Zróbmy to na mokro.
Na mokro? <laughs> Będzie na mokro.
Niech to będzie mokro. O kurde, mi z mokrego.
Dobra, idziemy, idziemy. No dziewczyny, idziecie. Palcie te światło, kuźwa. Ej, no
Światło!
Dobra, uwaga, idziesz, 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 no idziesz, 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 no. No i otwierasz drzwi, tak? No i otwierasz, wchodzisz, nie? Akcja! Wchodzisz! Dawaj!
Nie słyszę. Proszę.
Akcja. Dobra, jeszcze raz.
Ja pierdolę!
Tak, podchodzisz, bo ja muszę teraz z tego kąta nagrać.
Ten papier, nie, że ona, wiesz, wyciąga to. Ja, wiesz, patrzę na ten papier, tak wiesz, przeglądam. Wiesz, rzucam jej to, pokazuję tu na plan, że wiesz, krzyczę.
No ja zrobię tutaj zbliżenie, tak.
zobacz, wiesz, Że wiesz, krzyczę na nią, że zobacz, jaki mamy, wiesz, jaką mamy mieć sprzedaż, a co ty mi tu, wiesz, przynosisz.
Ja już wystraszona.
No dobra, to jedziemy tak na żywioł, uwaga. Momencik, uwaga. Akcja.
Co to ma być? Pytam się, co to ma być? Zobacz, jaki mamy obrót zrobić. 3 miliony mamy kwartalnie, a ty co mi przynosisz? Co to ma być? Pytam się, co to jest? Bierz się do roboty! Wynoś się stąd, bierz się do roboty! W tej chwili!
No ale uciekać do drzwi, a nie tam w kąt.
Dobra, już!
Dawaj! No dawaj! No. Czekaj, dzwonię, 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 dzwonię. Biegniesz, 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 biegniesz. Aha. Ja pierdolę. Kartony, dobra, spoko, mamy to.
Spoko, do tamtej piosenki robiłam się sama, nie? I było zajebiście.
A teraz co? Teraz też robisz sama.
Zawsze.
Mhm. Pokaż twarz. Zbliżenie. Łamatko, dobrze.
Poczekaj chwilę.
Dobra, akcja! Akcja. Biegasz i biegniesz do mnie, dobra. Dobra. Dobra, akcja. A co wy tu kombinujecie? O co tu chodzi?
No daj no, jak zazdrosny.
Ja nie wiem.
Co?
A co, książkę piszesz?
Zazdrosny?
Bo tu jest ten, wiesz, tak jak jest, no, za tą szybą taką.
Ale jak oni się ustawili? Mały, średni, duży.
Jak ty to fajnie powiedziałaś.
Którego wybieramy? Którego wybieramy?
Ja chcę zobaczyć, jak ty będziesz zapieprzała w tych szpilkach na górę.
Zdejmę buty i będę zapieprzać.
Biegiem.
Którego by to wybrać? NCPNC?
Zamieńcie się szybko.
Szybko zamieniacie się.
Nagrać jak po schodach.